Siemanko, siemanko, z tej strony Gryfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Enshrouded. Słuchajcie, jesteśmy w tym samym, ale trochę innym miejscu, to znaczy stwierdziłem w sumie, że tak nie będę was zanudzał tym powrotem, rozładowaniem i z powrotem wróceniem tutaj, no bo trochę to by zajęło czasu, no w zasadzie jakieś pięć minut dodatkowe, gdzie byśmy tak se chodzili i nie chodzili. Więc stwierdziłem, że między odcinkami sobie po prostu wrócę do bazy, rozpakuję sobie wszystko i tak dalej i przyjdziemy tutaj z powrotem i myślę, że to był chyba dobry pomysł. Wiecie, czy ja bym mógł... O Jezu, ja bym chciał H P odnowić sobie do fulla, no trudno, wezmę potkę. I mam jakiegoś przeciwnika przed nami. Co to jest? To jest jakiś zombie, czy co to jest? Nie wiem, ale padł na trzy hity, więc w sumie to by się tym interesowało. Ale coś w stylu zombie to było, wniosek z tego. Tak, chyba tak. Dobra, strzały nie, ale pocisk lodu ja sobie bardzo chętnie wezmę. Te strzały... Ja nie wiem, czy one są... Znaczy, w sensie, słuchajcie, tak sobie myślałem o łuczniku na przykład w tej grze, ale przecież to jest absurdalnie głupie. Skoro mamy różdżkę, którą możemy strzelać bez żadnego limitu, no bo ona nie ma żadnego limitu, oprócz tego, że się psuje, a mamy łuk, do którego musimy nosić strzały, czyli zajmować sobie miejsce w ekwipunku, to zdecydowanie sensowniej jest mieć tą różdżkę po prostu, nie? Mimo że powiedzmy zada mniej obrażeń. No ale cóż, dobra, zobaczmy sobie tutaj. Nowy sezon. Nowo przybyli nie marnowali czasu i od razu wzięli się za rozpakowywanie, nie, raz za rozkopywanie ziemi i budowanie. Robią to z fanatyczną wręcz determinacją. Salim mówi, że budują sanktuarium płomienia. Spędziłam z karawaną kilka nocy, Salim nalegał, słuchałam, jak rozmawiają przy ogniu o swojej ojczyźnie, piaskach i nadciągającej zagładzie. Jakie to smutne. Salim powtarza, że jestem niczym żonkil, pierwsza oznaka wiosny, głuptas z niego choć uroczy. O, widzę, że tutaj jakiś wątek miłosny się wtargnął, no, jakiś wątek miłosny wtargnął, no, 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 no. Jak w każdej historii w sumie zawsze. Dobra, schodzimy teraz na dół. Może by przydało się tak od razu. O! Coś słyszę, choć nie wiem gdzie. O, jest i mgła, proszę bardzo, zbugowana trochę. Dobra, zobaczmy sobie. Jedną nogą w grobie. Położyliśmy dziś kolejnego na spoczynek. Biedni ludzie Przeby, przebyli całą tę drogę w poszukiwaniu wytchnienia, a znaleźli tylko ruiny i zgliszcza. Ten kościół nie wytrzyma, tak twierdzi Helen. Wiatr wieje co noc, wiatr wyje, a nie wieje, Boże. Wiatr wyje co noc, wykuwa nowe ścieżki do naszych sal. Nasz dach został rozerwany przez burzę, a my jesteśmy zbyt zajęci opieką nad ludźmi z karawany, by go naprawić. Musimy jednak zostać. Jesteśmy tu potrzebni i trudno będzie nam znaleźć schronienie gdzie indziej.
Pochowanie tych włóczęgów obok reliktów i artefaktów wydaje mi się niewłaściwe, ale może Helen ma rację. Może stare czasy muszą ustąpić miejsca nowym zwyczajom i obrzędom. A. Okej, czyli tu jakiś artefakt był. Tam artefakty. I to jest główny problem tego miejsca. No właśnie, już widzę, że dużo tutaj chodzi jakichś zombioków. Więc trzeba będzie pewnie uważać. O, ale mamy też kryptę do odkrycia. Budzydan nieszczęścia, ale to jest chyba ten sam, co my mamy, co? Na poziom... A, my mamy na poziom siódmy, a to jest na trzeci. Chyba że on jest na siódmy, dlatego że go ulepszyliśmy po prostu. No, well, jak to mówią. Czy jest tu coś, co można jeszcze zrobić? Bo zastanawia mnie fakt, że tutaj już mamy taką jakby odkrytą... Oj, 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 otwa- otwarte! Szlak. Dobra, trzeba się bić. Dobra, uwaga. E, no dobra, no ale z tym naszym budzydanem to my sobie możemy z nimi na luzie walczyć. Tym bardziej jak mamy tą kradzież H P, nie? Więc tu nomen omen praktycznie każdy hit nam dodaje H P. Więc to jest luz. Tutaj jest jakieś przejście? To jest. Wlazłem gdzieś, ale... Nie, no tu nie ma chyba przejścia. Wiem, że tu jakieś przejście jest. Ale nic z tego. Coś ciekawego dropi z tych gwoździe. No, no ale to... Gwoździe to... Już bez przesady. Gwoździ to my mamy. Ale zobaczmy, może jeszcze coś, no. A tu już nic nie dropło, dobra. A z drugiej strony? Bo tu z dwóch stron były te komnaty, nie? A, no, no i tak, no z dwóch stron na pewno są te moby. No. I, dobra, za pięćdziesiąt walnąłem, myślałem, że to on mnie za pięćdziesiąt walnął i tak mówię, oj, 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 niedobrze będzie. Ale spokojnie, spokojnie. Aha. Tu stąd... Nie no, gwoździe tylko dropią. Więc tak po jednej sztuce to jest bez sensu. Ale ja nie widzę tutaj żadnych artefaktów, tak, T B H. Hmm. Nie wiem, ja tu żadnych artefaktów nie widzę, no ale dobra, no niech będzie. Niech będzie, że podobno były. Kiedyś może były. Teraz już nie ma. Tak patrzę, czy jeszcze tutaj nie będzie takiego... Jakiejś skrytki jak tam przed chwilą, ale nie. Czyli tutaj tak naprawdę niewiele było. Wydawało się dużo więcej, a wyszło jak zwykle. Tak można to określić. Dobra, co my możemy? Czekajcie, wodę sobie uzupełnimy. I tak sobie myślę, pomidorki? Co tam dawało? Usta do zręczności dawały pomidorki. No to weźmy sobie to. Premia do obrażeń na dystans. A, tylko pytanie, czy magia jest obrażeniami na dystans w tym rozumieniu? Bo to jest dobra kwestia. Dobra.
Kościół został zniszczony. Niech to szlag. Zeszłej nocy wiatr zrujnował nasz kościół, a raczej to, co z niego zostało. Everett miał rację. Powinniśmy byli wzmocnić dach tymi blokami konstrukcyjnymi. Na pewno będzie się wymądrzał. Teraz muszę załatać dziury, ale nie pamiętam, gdzie leżą te bloki. A, czyli my takim sposobem odblokowaliśmy sobie po prostu schemat na bloki konstrukcyjne, okej. W sumie to jest spoko, nie? Że tak history-, hi-, historyjkami odblokowujemy sobie po prostu jakby rzeczy. A nie tak, że znajdujemy schemat, nie? Tylko, że faktycznie jest jakaś historia za tym. Jest naprawdę mega fajnie zrobione. O, zarodniki. Zarodniki, dobra, czyli my musimy ich bić, bo my potrzebujemy dużo zarodników. I najlepiej by było, jakbyśmy faktycznie sobie tutaj powalczyli z jakimiś mobami. Oj, te, nie chciałbym wylecieć w powietrze. Dobra, co tu było? Kłody drewna. Dobra, no dobra i to. One też się przydadzą. Tu nic nie ma. Co to jest? A, no tak. No tak, ma to sens. Tam widzę kolejnych przeciwników dalej. Więc na pewno tam sobie zaraz pójdziemy. Natomiast też chciałbym się przejść, bo może... O właśnie! Bo może będzie jakaś fajna skrzynka, ale... A, żeby w tej fajnej skrzynce jeszcze coś fajnego było, oprócz tego, że był po prostu kostur, to byłoby super. Ale wiecie, te kostury git, nie? Ale no... Ja mam wrażenie, że one niewiele nam dają. Tak... Co to jest? Lawa. No dobra. Łuk łowcy. Ale gunwo, no błagam, no. <gasps> Co? Zginąłem! Nie wierzę w to. Nie wierzę, nie, nie wierzę w to. Jak ja się tam niby wywaliłem? Ja nie, ja nie patrzyłem w ogóle, ile mi zostało tego, ile mi zostało... Kurwa, no i widzicie jak jest. Bo ja nie patrzyłem w ogóle, ile mi zostało czasu we mgle. A na pewno to, że weszliśmy w ten... No. No, w ten lawę. Jezus, szukam słowa w głowie. Widzicie, mam awarię dzisiaj dosłownie jakąś. W tą lawę to nas, no niestety, zabiło po prostu. Jest jak jest, no, to takie żyćko. Takie żyćko, słuchajcie. Tymczasem, oj właśnie, tak myślałem, że tu będą zaraz te moby, których ja tak bardzo nie lubię. I te robactwa.
Cholerne. Z tymi robakami jest taki problem, że ich lubi być bardzo dużo, nie? Znaczy na szczęście mam tego budzydana, więc to nie jest jakiś turbo problem. Ale no nadal jakby nie lubię tego, nie? Bardziej, że z nich w sumie nie dropią żadne zarodniki. Tylko jakieś fragmenty owadów beznadziejne. Które, umówmy się, podejrzewam, że nie są nam do niczego potrzebne. O, idą. Idą bydloki. Dobra, chciałbym sobie to H P odnowić. Nie to chciałem, tylko to... Albo w sumie mogę tu rozwalić. Tkanina, sznurek, tkanina, woda, tkanina, sznurek. Kurde, cały czas to samo, nie? Cały czas to samo dropi. Trzeba iść dalej, tak stwierdzam. Bo tutaj raczej nic lepszego nam nie będzie dropić. Oprócz tych rzeczy, które wiecie, jakby... No już mamy zapas. Ale przeszukajmy sobie jeszcze tę miejscówkę. Przede wszystkim dla tych, wiecie, dla tych zarodników to robię, nie? Bo potrzebujemy tych zarodników, więc... Dobrze by było je faktycznie znajdywać. Oj, tak. Dobra. O, kula ognia, katalizowane leczenie. No to takie rzeczy to ja chętnie. Mikstura many tego nie chcę. To to ja chętnie. Tylko tak, przydałyby się inne moby. Oj! Oj, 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 oj! Problem. Kakaraka. O, dobrze, że ten Budzydan atakuje trzy osoby naraz, a nie tak jak w kronikach, że wiecie. Wymachujemy dwuręką, a i tak trafiamy tylko jednego. To jest totalnie głupie. Ja nie widzę tutaj żadnego moba. A, co? Kurde, same te będą tylko tutaj? Naprawdę? No tak szczerze mówiąc, to myślałem, że spotkamy jakichś tych mobów, co zarodniki jeszcze dają. Bo tych zarodników to zdecydowanie nam potrzeba. Dobra, zostały nam dwie minuty, więc muszę patrzeć na ten czas we mgle, żeby nie odwalić znowu kakaraki. Ale no tutaj już nie widzę nikogo. Więc wyjdźmy sobie na górę. Tyle tylko, żeby wyjść z tej mgły. Czekajcie, tędy, nie? Tyle tylko, żeby wyjść z tej mgły. O Jezu, ile mnie ich goni! Dobra, spróbujmy się z nimi. A jednak nie muszę, dobra. To zwiewamy. Myślałem, że i tak będę musiał się z nimi bić, więc stwierdziłem, no dobra, no to jak muszę, to już muszę, nie? Dobra, zjedzmy sobie tą regenerację zdrowia. Usiądźmy. I teraz tak. My potrzebujemy w sumie tego alchemika. Więc tędy tu i tam, okej.
Czy ja mam jakąś potkę, która nam daje maksymalny czas we mgle większy? Mam. Dobra, to sobie ją łykniemy. To będziemy mieć jakieś siedem minut. To już wiecie, to już siedem minut to już jest lepiej niż pięć, mimo wszystko. Dobra, tu się zregeneruje to H P, więc git. To mamy, to mamy, no tylko wypoczęcia nie mamy i to jest minus. No ale trudno się mówi, no żyje się dalej. Jeszcze tu widzę, o właśnie. Ja bardzo chętnie pozrywam to wszystko. Co to? No i rozwaliłem znowu. Znowu rozwaliłem te kurna do sadzenia. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Jak to się nazywa? No. No to takie, takie grządki można by to nazwać. No już nazwijmy to grządkami, chociaż to grządki nie są. Ale wszyscy będziemy chyba wiedzieć, o co chodzi. Dobra, Kaj ten alchemik jest. Gdzieś tam. O, wilki za mną, superancko. No przestań mnie gryźć, gnoju. Puść to. No, powiem wam, że tak. No tak. Trzeba uważać na te wilki. Lepiej chyba różdżkami jednak okładać mimo wszystko. No to sobie weźmiemy, bo to regeneracja H P, a ona nam się przyda zdecydowanie. Bardziej patrząc po tym, ile jej potrzebujemy, nie? Dobra, Kaje ten alchemik. Podejrzewam, że to coś przed nami to jest alchemik. Więc biorę różdżkę od razu. O nie, jeszcze wilk. Dobra, trzeba go ostrzelać. Super, dobra. Gitarka, udało się. No i mamy jakieś obozowisko. Teraz tylko pytanie, ile tutaj będzie mobów, które będą mnie chciały rozszarpać. Wow, moździerz! No nie, ale dostałem... A bo tu było do wysadzenia, a ja go biję jak debil. Trzeba było go po prostu wysadzić. Oj. Dobra, bijemy go budzydanem. Choć nie wiem, czy to jest dobry pomysł w tej sytuacji, no ale dobra. O, nie mam miejsca na mięso nawet. A, bo ja mogę... Może powinienem porozmontowywać te rzeczy, co? Zawsze to troszkę więcej miejsca będzie. Tak patrzę, co ja mogę stąd ewentualnie, nie wiem, wywalić czy coś. Te grzyby można użyć i wywalić. Mięsko nam się zdecydowanie przyda. Tak patrzę jeszcze, gdzie moby są, chociaż bardziej mnie ten alchemik w tym wszystkim interesuje. Mobów to ja, my możemy sobie zaraz bić. O, a propos.
O kurwa! Ty, co ty, pogrzało cię? Panie kolego! Ale on mi dupnął! Dobra, ale mi dupnął. Dobra, to trzeba uważać na to. Oj. Witam pana serdecznie, kolegę. Uff. No nie, strzały podniosłem, niepotrzebnie. Wywal. Dobra, tu jest git. Tu jakieś widzę skrzyneczki, proszę bardzo. Pocisk lodu. Zaraz trzeba będzie zrobić pewnie przetasowanie rzeczy, które mamy i które mogą nam się przydać ewentualnie. Bo widzę, że mamy wszystko i nic i zaraz będzie tak, że faktycznie będziemy mieć za dużo tego nic. W tym wszystkim. Wysadzę to czy nie? Nie wiem, wysadzę to dzisiaj? O, dziękuję. A, myślałem, że jak to wysadzę, to... to chociaż cokolwiek będzie. Oj, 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 oj! Oj, oj, oj. Mamy problem. O! Nie chcę, nie chcę do lawy, nie chcę do lawy! Dobra, na spokojnie, na chillku ich robimy. No, zapraszam panowie. No i co teraz? Lipa jest, nie? Teraz lipa. To łapcie na ryjec. <laughs> Dobra, łatwo. No i to tak ja, tak ja się mogę z nimi bawić. Eliksir. Mnożnik obrażeń. Mogę tego użyć? Nie mogę. Dobra, czekajcie. To w takim razie zróbmy tak. To usuńmy. Ten jeden węgiel to tam się nam nic nie... Nie przyda nam się ten jeden węgiel, umówmy się. To jest tylko jeden węgiel. Użyjmy sobie tego mnożnika obrażeń. Choć nie wiem, czy on nam się w tym momencie już przyda, ale... Tutaj jeszcze coś jest na górze, czekajcie. Może jakaś skrzyneczka? No pewnie, że skrzyneczka, kurna. Aha. To super, kurwa, skrzynka, tak szczerze. Jakby nic w tej skrzynce nie było, wyszłoby na to samo, nie? Serio, wyszłoby na to samo, totalnie. Oj, nie chciałem tego bić. Resztki metalu, no to tyle dobrze. Ale się ciemno zrobiło, co? Kurno, ale jaki to ma klimat w ogóle. Mega to wygląda, szczerze. Dobra, a tymczasem witamy u alchemika. Tylko teraz trzeba go znaleźć. O. Siemano. Co my tu mamy? Bomby. No dobra. Niech będzie, tylko teraz tak. Co tu jest? O kur... Dobra, nie spodziewałem się, że ich tylu będzie tutaj.
No, trzeba robić dobre dodge i wtedy... I wtedy to jakoś idzie, ale... No jest ciężko ogólnie. Dobra, panie moździerz, wypadł mi stąd. Wypadł z baru. Ten co, jakieś suknie. Zaraz tak, do góry, do dołu, nie wiem, idę na dół najpierw. Tutaj widzę jakąś skrzynkę już. Dobra, tam na daleko też jest jakaś skrzynka. Ciekawe, jak to działa. Pewnie się włączy dopiero jak zbierzemy, co? <gasps> O, jakiś pierścień. A, tylko chyba pierścieni już... Mana, wytrzymałość, zdrowie, wytrzymałość, zdrowie. Chciałbym go na to wymienić. Ale dałem dupy! No właśnie. Jak się zorientowałem od razu, co się wydarzyło, nie? Dobra. Weźmy sobie kulę. Nie wiem, ona chyba specjalnie była tu dana, żeby to rozwalać. Co jest? Czemu to się nie chciało? Co? Nie można było tego granatem rozwalić, ale mogłem sobie tego podejść i to siekierką dupnąć? Naprawdę? A granat nic? Ej, patrzcie, jakie to jest wytrzymałe dziadostwo. Co jest? Ale siekierką bez problemu, nie? Ja nie wiem, o co tu czasami chodzi, serio. Nie wiem, dobra, jeszcze tutaj jest jakieś coś. Ała. Ja, czy ja muszę w-, wchodzić w te wszystkie, nie wiem, pułapki i tak dalej? Wątpię, że komuś innemu idzie tak samo wybitnie, jak mi, że wchodzi we wszystkie pułapki, no. Ej, ale poczekaj, ja wyszedłem. A nie, dobrze jestem, okej. Już myślałem, że źle wyszedłem gdzieś. Oj, ja nie mam... Nie mam kondycji. Dobra. Giniesz, gościu, i ty drugi zaraz też. Dobrze, ten budzynan zadaje tyle obrażeń, ale kurna, nie ratuje nas to za bardzo, nie? W większości sytuacji, niestety. Dobra, czy tutaj coś jeszcze jest? Jakieś wejście na górę. Ale tu mamy alchemika, więc sobie go obudźmy. Witamy, panie alchemiku. No. Witamy, panie alchemiku. Naprawimy sobie sprzęcior. To jest na górze. Oprócz tego, że trupy. Nic? Ja myślałem, że tu będzie cokolwiek, a tu tak... Nic? Naprawdę nic? Ale że tak, nic, a nic? O, tu jest jakieś wyjście.
No i co? No ładny widok, ale jakby... Myślałem, że jakaś znajdźka będzie więcej czy coś. Sam alchemik jakoś tak trochę mało mimo wszystko. Jakoś tak mimo wszystko trochę kurka mało. Mieliśmy gdzieś mobów jeszcze po drodze, nie? Na boku. Ich obozowisko, więc ja bardzo chętnie sobie je odwiedzę. Bo cholera wie, co tam nas w środku czeka. No już widzę wilki. Więc jak widzę wilki, to chciałbym sobie tak, mięsko zjeść. Chciałbym sobie wodę wypić. No i dobra, na razie niech tak zostanie. Dobra, wilki dostały na dziurę. Przynajmniej jeden wilk. Dobra. O. O, mogę sobie tutaj wypoczynek zregenerować. Zajebiście. Chociaż tak ze dwie minutki, żeby zregenerować, to byłoby git. Zawsze to trochę więcej H P. Więcej damage'a. Jeszcze coś tutaj widziałem. A, widzę go. Moba obok, dobra. Zastanawiałem się, co tam było. Tomahawk. A, tylko nie mam miejsca w ekwipunku znowu. Mogę wyposażyć albo usunąć. Nie, no to usuwamy w takim razie, skoro i tak nie mogę nic z tym zrobić innego. To tomahawka rozmontujemy. Jest tu coś oprócz wody i kłód drewna? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Jak ktoś liczył na coś więcej, to no to właśnie. To się przeliczył tak samo jak ja. No szkurna gnoju jeden, no. Szkoda, że z nich zarodniki nie dropią, nie? No ale to byłoby nielogiczne w sumie. Ale szkoda. Z jednej strony byłoby to nielogiczne, z drugiej strony szkoda. No tych zarodników potrzebujemy dużo, więc każdy jeden by nam się przydał. Aha, myślałem, że coś tutaj będzie, a tu jest po prostu inne wejście na tą lokalizację. Okej. A tutaj? To wygląda, jakby coś tu miało jeszcze być. Też nic nie ma. No dobra, no to słuchajcie, wracamy sobie do bazy. To nam się odkryło. Łowczyni nam się odkryła. Tu jakaś nowa lokalizacja wpadła. Tutaj też mamy jakąś lokalizację. Tutaj też coś jest. No trochę tych lokalizacji ogólnie mamy. Więc jest co robić, słuchajcie. Naprawdę jest co robić. Natomiast, słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to go zasubskrybujcie. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!